Drugi dzień, drugi dzień to jest kiedy powstało Jestem Czysty, by the way. Temu co już się pojebało, stary mi się pojebało, bo ja miałem tyle rzeczy na głowie, że ja nie wiedziałem, w co ręce włożyć, kurwa. Takie akcje mi się podobają, no tylko lepiej wyliczę budżet. Zawsze na każdym wyjeździe kurwa, myślałem, że wyliczyłem budżet perfekcyjnie, to się okazuje, że go przekraczam, na przykład dwukrotnie. Pisałem już na YouTubie wcześniej w komentarzach, ale naprawdę słychać u ciebie większą wprawę w śpiewaniu w porównaniu do chłopaków i o dziwo u J D streamuje też. Nie jest to jakby sekretem, że ja z mu- muzyką z całej grupy mam najwięcej styczności, no bo sobie po prostu robię coś, yy, czy to na streamach dla beki, czy, czy off-stream, po prostu lubię sobie coś nawinąć. Więc technicznie rzecz biorąc, przynajmniej tak myślałem. Uwaga, to jest plot twist. Do czasu wyjazdu myślałem, że największy background muzyczny, największe doświadczenie w, w jakiejkolwiek pracy z wokalem w muzyce mam ja. Później Lisu, bo też wypuścił parę piosenek i Czukasz, ex aequo. Później Diabeł, bo wydał jedną czy tam dwie piosenki ze mną. I później na samym końcu Maty i Jasiu. Jak się okazało na wyjeździe, jak paliliśmy fajkę i gadaliśmy, największym zaskoczeniem wyjazdu był Jasiek. Jasiek i jego wokal był podejrzanie czysty do tego stopnia, że jak wykręciłem autotuna prawie na maksa, nie pamiętam już na którym bicie, do której piosenki, ale na którymś bicie, bicie w momencie, kiedy modulował głos, co nie jest proste, żeby dobrze nawinąć na piosence czysto z, ze zmodulowanym głosem, chłop nawijał na tyle czysto, że tune praktycznie w ogóle go nie wyciągał, pomimo tego, że był skręcony praktycznie na najszybsze możliwe, najszybsze możliwe ustawienie. Jak się okazało, gadając na, na, na tarasie któregoś dnia, Jasiu mówi, że lubi sobie od dziecka śpiewać piosenki. Jakby mówi, że dużo Nickelbacka śpiewa i tak dalej, to Jasia możecie na jego streamach zapytać, to wam pewnie lepiej, lepiej to wyjaśni. Ale jakby zacząłem rozumieć, dlaczego Jasiu tak dobrze, pomimo tego, że nie robi muzyki, tak dobrze odnajduje się na wokalach takich śpiewanych. Mateusz, w ogóle jestem w szoku, że udało się go przekonać, żeby nawinął na jakiejkolwiek piosence. I też o dziwo Mati całkiem dobrze nawinął, gdzie mnie totalnie to kurwa zaskoczyło. Lisu jest o wiele lepszym tekściarzem niż myślałem. Czukasz, u Czukasza najbardziej mnie zasko- zaskoczyła jego etyka pracy. Fakt, że gościu chodzi do roboty, potrafi przyjechać na dwie trzy godziny, napisać zwrotkę w pięć dziesięć minut, cisnąć mnie, żebym siadał już do kompa, bo on chce to nawinąć i spierdalać. I spierdala. Diabeł zaskoczył tym, że jego wątroba nie wysiadła, a ma prawie trzydzieści lat.
Chodzi bardzo dużo kotów.
Kot się zesrał w ogóle, kurwa, na, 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 na tym, na kafelkach przed domem. Tam było sześć kotów, czajcie, z sześć kotów, które codziennie krążyły wokół domu i wpierały nam kiełbaski z grilla.
Moment. Tak naprawdę brakuje nam tylko jeszcze Lisa. Jesteśmy w komplecie, ja się tam idę jeszcze umyć. Mam działać.
Stwierdziliśmy, że idziemy zagrać sobie w piłkę. Ja miałem jedynie wysokie Jordany na wyjeździe, nie miałem żadnych innych butów, więc zagraliśmy na boso. I Jasiu, jebany chuj, za każdym razem wykopywał piłkę za ogród i musiałem k***a po betonie tam biec. Ale widać, że już jestem taki zalany k***a alkoholem na brzuchu. Czemu nie było prawa Pascala?
Nie tak.
Bo mi się nie chciało czekać trzydzieści minut, aż Jasiu będzie obchodził k***a betonem znowu po piłkę, bo już raz tam poszedł, <laughs> więc już powiedziałem, dobra, poświęcę się, zejdę z tej górki.
Ej, czy jest spalenizna?
O! I to jest ta sama spalenizna, którą poczuliśmy dzień później. Dlaczego zostawiłem otwarte okno i był żart, że się zeszczałem do łóżka Jasia, bo deszcz mu zalał. Kto go tam prankował, że nie ma piosenek nagranych? Ja go prankowałem.
Mały preambuła, sukurs epistoła. Kocham ten stan, gdy przytulasz się.
<laughs> Ja...
<laughs> Jaki kurwa, jaki ten? Nie dysonans. Kontrast. To są piosenki, jak diabeł, on kupił Dodge'a, który ma zgrane takie piosenki na dysku twardym w samochodzie. I on zawsze to puszcza, jak jest, <laughs> znaczy, tak, żeby sobie słuchać, tylko dla beki puszcza to, jak ktoś wsiada nowy do auta.
Balony strzelam, patrz. Idą sobie teraz puf, puf, puf.
On i diabeł grałem w gry na telefonie.
Jasne.
Nie grałem w żadne gry na telefonie od lat, z wyjątkiem Raid Shadow Legends. Chodź się.
Dobra.
<laughs> O, klasyczek, diabeł, który usnął na tarasie. <laughs> Jak można usnąć w takiej pozycji?
Tylko nie cross dissolve!
Szybko! Zrobili cross dissolve'a na teledysku. Chu... Nie chciałem, ja chciałem, żeby było cięcie po prostu pod koniec. Cross dissolve'a, cross dissolve'a na samym końcu je**li. Nie chciałem tego w teledysku, a mi dodali, to nie robiłem ja.
Kto nie spuścił soków?
Bez kitu, była zjebana spłuczka na dole w kiblu i czasami jak ktoś się szedł oddać, to zostawiał to prosto w kiblu. Bo naciskam na szybko przycisk i to się nie spłukiwało. Jeżeli jecie, pozdrawiam. Jednego dnia, nie będę mówił kto, ale jednego dnia ktoś zostawił, wszyscy wiemy kto, ale nie będę mówił publicznie. Ale jest jedna osoba, która zostawiła takiego chamskiego kurwa, taką chamską kłodę w toalecie, niespłuczoną. I nie byłem to ja, nie byłem to ja.
Jack Faltyn. Pozdrawiamy cię, Wojtek.
Ostatniego dnia już nie mieliśmy alkoholu totalnie, więc zaczęliśmy ten bimber pić.
Customowy bimberek.
Jeżeli nie wyjdzie odpowiednio dużo.
Chciałem tego ominąć, ale nie dało się. O, i tutaj finalnie było studio, w tym pomieszczeniu, w szafie.
Wprowadzacie do salonu.
Super, zaczął gadać z diabełem, nawet nie powie mi, czy jest odpowiednio dużo kabla na dole, czy... Ja tam stoję jak debil się zostawiam, ty stary. Muszę ci dalej spuszczać ten kabel, czy już mogę zostawić tyle? A on się gada z diabełem, wyjebała.
A.
No to dawaj drugi.
I ja się nawet nie zauważał, nie zauważył, że mu drugi kabel spuszczam i po prostu zacząłem smyrać włosy. Kto chlał najwięcej? Chyba finalnie ja? <laughs> Nie wiem, czy jest się czym szczyci. Znaczy dobra, któregoś dnia, Jasiu, mogę o tym powiedzieć? Zad- zadzwonił do mnie mój dobry ziomal Menago. Zaczęliśmy się wydurniać przez telefon. Tak wiecie, wygłupiać się, gadać, oni też akurat wtedy pili na mieście, my piliśmy tutaj na wyjeździe. I Jasiu podczas jakoś, nie wiem, fer- odpalił mu się showman <laughs> i w które, i któregoś momentu podeszliśmy do lodówki, on wziął praktycznie połowę butli Jagera i wyjechał to na strzała. I on mówi, Jasiu, kurwa, nie! Ja, a diabeł w ogóle najlepszy, diabeł, nie stary, mieliśmy to pić wszyscy! <laughs> Już wyjechane, wiecie, wyjechane, wyjechane na to, co się z nim stanie, nie? Ale kurwa, nie, bo to jest flacha dla wszystkich, mamy to pić. Jasiu któregoś momentu totalnie stracił kontakt ze światem, odciął się na totalnie pół minuty siedząc na krześle, po czym wstał, w salonie, zaraz mogę wam pokazać we vlogu, były takie trzy małe schodki. I on podszedł do tych schodków i tak. I zaczyna leżeć głową do dołu. Ja już zesrany mówię, ja pierd... Stary, próbuję go podnieść, no ale to jest chłop, duży chłop jednak. Jakby, wiecie, chodzę na siłownię, ale martwych nie robię, więc ciężko mi jest podnieść sto trzydzieści kilo z ziemi. Mówię, Jasiu, kur...
ty żyjesz? On tak, leży tak przez jeszcze dobre dziesięć sekund i o kurwa, odcięło mnie na chwilę, <laughs> ale nic się nie stało. Jasiu to jest potwór, który potrafi wyzerować bardzo dużo alkoholu na strzała, ale to już mnie trochę przeraziło, będę szczery. Czy jakiś y, vlog z tego wyjazdu ma zarabianie na YouTubie? Uwaga, tu was wpierdolę w szok, ale mój główny kanał, właśnie ten Enigma Player y, na YouTubie jest magiczny. Wszystko na zielonym dolarze, nawet piosenki. Ja jestem w szoku. Żebyście wiedzieli, co tu się teraz dzieje. Lisu ma podpięty mikrofon i go słychać z głośników. Zaraz po tym, jak się skończy zwrota Czukasza, wchodzi wokal Lisa. Możecie się domyślić, co śpiewał.
Wrzucaj to na pętlę i...
Zostaw to Siema.
Piwo też zerowane było.
Dzięki, stary.
Nie ma za co.
Jedyny poprawny napój, którego można użyć do popicia sety, to jest piwo.
Na tym poziomie go zrobić off.
Nie było to nagrane, ale później po nagraniu zaczęli skurwysyny mną odbijać. Grali mną w ping-ponga, czajcie to? Jeden mnie brał i przerzucał do drugiego, aż zajebał głową w lampę, ale to się nie nagrało, to był tak złoty content. Tu soplice waliliśmy już z butli, to już był ten stan.
You are...
<laughs>
To znajduje się w drzwiach zamurowanych za domem.
Ale dowiemy się.
Ale dowiemy się.
Ma... Już słychać, jaki przepity głos miałem. Tutaj andrychowski gangster był nagrywany. To był jeden z niewielu razy, gdzie na wyjeździe beat robiłem.
Wiecie,
Widać, tam w Abletonie klikam, ja w Abletonie jestem trochę wolny, więc chwilę to zajęło. Jednego dnia poszliśmy nagrywać tutaj te pierwsze przebitki, które się pojawiają na początku nuty i na refrenie. Drugiego dnia nagrywaliśmy resztę teledysku. Przy gangsterze czuję vibe gospel Gruzja, inspirowaliście się czymś, czy tak wyszło? Tak wyszło. Ja i Czukasz po prostu się wygłupialiśmy na bicie i, i ja powiedziałem, ty wyglądasz na takiego andrychowskiego gangstera. I nagraliśmy andrychowski gangster. Dlaczego andrychowski gangster jest tak cicho? Bo na to miksowałem, ale spokojnie, wersja na cyfrze na Spotify, jak i reszcie będzie poprawiona.
Lipa to andrychowski gangster.
Dobra, teraz wam powiem, dlaczego diabeł tak nawijał. Diabeł nawijał takim głosem, bo my mieliśmy grać takich andrychowskich, <laughs> stereotypowo wioskowych ludzi, którzy się wkur... że mają gangstera w mieście i że miasto im rozpierdala. A z racji, że diabeł był zbyt najebany, żeby normalnie nawijać. I na przykład jak ja jestem najebany, to mi łatwiej wchodzi wokal, on ma totalną odwrotność, więc diabeł nawijał takim głosem celowo, któremu pozwalał bardziej się wydurniać na bicie i nie czuł chyba takiej presji. Ja nawijałem całą swoją zwrotkę do andrychowskiego gangstera, dał mi Jasiek taki, nie wiem, czy taki patyczek, nie wiem do czego to było, więc ja miałem zaciśnięte zęby i nawijałem i specjalnie dawałem tak mordę w bok, żeby nawijać w taki sposób. I tak, tak była cała moja zwrotka nawinięta. Kolejny vlog, to jest ostatni vlog, by the way, wyjazdowy. W ogóle pomysł na teledysk był Lisa. Nie mieliśmy czasu zapamiętać tekstu, a czytać też tekst z telefonu byłoby chuj. Dlatego on wymyślił, żeby nawijać, tak jakby jak zwrotka trwa na przykład dwadzieścia sekund, to żeby nagrać co najmniej czterdzieści, żeby to przyspieszyć dwukrotnie, żeby to wiecie, żeby to wyglądało na przyspieszone właśnie jak pierdolimy coś jako ala wywiad na teledysku. Finalnie wszyscy nagrywaliśmy swoje wywiady po dwie minuty i, i tak to wyszło.
Do Andrychowa.
Jakbyście się zastanawiali, co gadaliśmy na teledysku, proszę bardzo. Andrychów jest super, my pierdolimy głupoty tylko do kamery jak coś.
Tutaj. Znowu jakaś głupia szmata jebana dziwka.
Pierdolona.
Mam totalnie dość tego, że tak mało browarów można ze sobą wziąć.
Kocham pić.
Kolejna baba mi patrzy, kurwa, do mnie gada.
Błagam, spierdalajmy już stąd, bo kurwa mnie popier...
Tutaj na środku parkingu pod netto staliśmy, ludzie się na nas patrzą. Chłopa już tak wstyd zjadał z tymi okularami. On miał jeszcze tak wsadzoną koszulkę do spodni i podwinięte, wiecie, spodnie pod same cyce.
Lubię kurwa małe dzieci.
Ja pierdolę,
<laughs> My przez cały Andrychów jecha- jeździliśmy z szybami w dół, napierdalając tą piosenkę na maksa. Taki wstyd.
Andrychowski gangster!
Oczywiście jechaliśmy po, poniżej limitu. Problem był taki, że jak ja montowałem teledyski, to nawet nie było laptopa wolnego, żeby robić muzykę dalej, więc w momencie, kiedy teledysk był montowany, no to byliśmy totalnie odcięci od możliwości tworzenia dalej projektu. Organizacyjnie następnym razem może, nie wiem, na laptopie Matiego byśmy montowali. Nigdy wcześniej nie miałem czegoś takiego, bo nigdy w życiu nie spotykałem się z muzykami albo z ludźmi, którzy jakkolwiek się jarają muzyką. Więc fajnie, że się udało jakby tą energię skumulować i, i stworzyć coś fajnego.
Dziewięć, ja pierdolę.
Słuchajcie, w piłkę nie grałem od kiedy miałem chyba trzynaście lat, okej?
Zapomniałem, jaki lodowaty prysznic jest przy Jasiu.
Ej, ja zapomniałem, jakie są straszne lodowate prysznice. Jak próbowałem wsadzić nogę pod prysznic, żeby się umyć, nie dało się. Nie wiem jak wam, panowie, chyba tylko ty, Jasiu, jesteś z wyjazdu na czacie. Mi się podobało. Pomimo tego, że był zapierdol, było fajnie. Posprzątaliśmy, żeby nie było syfu. Znaczy, ku... jedną hamówę odjęliśmy, nie, po, nie pozmywaliśmy naczyń, ale no, no wszystko takie obiekty i tak są sprzątane przed kolejnymi klientami. Gówno w kiblu też zostawiliście? Nie, było spłuknięte akurat. Następny wyjazd kulinarny zamiast muzycznego, skoro Jasiu ma organizować, to w sumie. Tam nie wiem, czy słyszeliście, ale krawężnik chyba zahaczył o beton. Ech. Strasznie stromy był ten podjazd.
Projekt został oficjalnie zakończony. To jest ostatni vlog, jaki się pojawi, niestety.
I Kenan znowu na rakumrze? Bywa i tak.